Cześć, z tej strony Daszy, a dzisiaj w kalendarzu letnim, dokładnie w wyprzedaży letniej mamy Senlaca F V tysiąc sześćdziesiąt sześć. Jest to pojazd lekki, brytyjski, który tak naprawdę rzadko widuje w World of Tanks. W dwóch zestawach jest, w pierwszym podstawowym zestawie jest za dziewięćdziesiąt złotych dziewięćdziesiąt cztery grosze i zawiera sam pojazd, bonus załoga wyszkolona na, na sto procent miejsca w garażu i bonus dwadzieścia pięć misji razy pięć punktów doświadczenia za zwycięstwo dla tego pojazdu. A w droższej wersji jest za sto siedemdziesiąt złotych czterdzieści dwa grosze i w samym zestawie mamy pięć tysięcy złota, pięćset tysięcy kredytów, ulepsza-, ulepszona wentylacja klasy trzeciej, mechanizm dosyłający klasy drugiej, powłoka antyrefleksyjna klasy pierwszej, bonus razy trzy na zestaw, zestawy demontażowe, rezerwy oraz bonus dla samego pojazdu. A w złocie on kosztuje sześć tysięcy sto złotych. Jedynie co jeszcze mogę powiedzieć, że ten pojazd, z tego co chyba pamiętam, ma tak, trzy załogantów i właśnie załoga pasuje do dziesiątki Lighta Manticory. Nie, Manticora ma dwóch załogantów. Czyli do dziewiątki tak naprawdę możecie sobie spokojnie ekspić. No dobra, to byłoby tyle ode mnie. I co? I słyszymy się w następnym odcinku. Na razie, cześć, hej.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.